Ile trzeba pieniędzy, żeby żyć z oszczędności? Policzmy to. W internecie znajdziemy mnóstwo materiałów na temat tego, jak osiągnąć wolność finansową i rzucić etat. Najczęściej pojawia się tam tak zwana reguła czterech procent. Ja lubię robić takie doświadczenie, że wyjmuję narzędzie z jednej teorii i sprawdzam, jak można je zastosować w nieco innej. Sama reguła czterech procent jest sensowna i pozwala nam na pewien tok myślenia w oszczędzaniu na przyszłość. Nie muszę od razu oszczędzać obsesyjnie całej mojej pensji i myśleć o tym, jak to pewnego dnia nie będę musiał nic robić. Nie będę żył tylko z kapitału. Mogę pracować przecież mniej, ale wspierać się zgromadzonym kapitałem. Albo obliczyć w ten sposób, ile pieniędzy potrzebuję dodatkowo do mojej przyszłej emerytury. Sprawdźmy, jak to działa. Partnerem programu jest Bank Pekao S A. Skorzystaj z promocji do siedmiu procent na koncie oszczędnościowym. Link do aktualnej oferty znajdziesz w opisie filmu. Jak działa ta reguła czterech procent? Idea jest banalna. Wystarczy policzyć swoje roczne wydatki i na podstawie tego dowiemy się, jaki należy uzbierać kapitał, z którego co roku będziemy wypłacać te cztery procent. Na przykładzie wygląda to jeszcze łatwiej, bo jeśli planujesz wydawać pięć tysięcy złotych miesięcznie, to będzie sześćdziesiąt tysięcy złotych rocznie, czyli potrzebujesz półtora miliona złotych. Dlaczego? Bo sześćdziesiąt tysięcy to dokładnie cztery procent z tej kwoty. Niektórzy blogerzy liczą odwrotnie i mnożą. Czyli trzeba zgromadzić dwudziestopięciokrotność rocznych kosztów życia. Jeśli wydajesz trzy tysiące złotych miesięcznie, to potrzebujesz około dziewięciuset tysięcy, ale jeśli dziesięć tysięcy wydajesz, to potrzebujesz już trzy miliony. Proste, prawda? Oczywiście amerykańscy badacze liczyli to na kilka sposobów, z reguły podstawiając do symulacji portfel składający się z akcji i obligacji. Na symulacjach to ma sens nawet do trzydziestu lat życia z kapitału. Oczywiście pod kilkoma warunkami, że tyle nam wystarczy, że rynki będą zachowywać się podobnie do tego, jak się zachowywały w przeszłości. Wyzwań jest sporo, bo przecież i inflacja, i zmiany na giełdach, i zmieniający się nasz tryb życia, nasze zdrowie i technologia, bo może się okazać, że będziemy żyć dużo dłużej, a to zmieni przecież wyliczenia. W związku z niewiadomymi część specjalistów od finansów przyjęła takie założenie bardziej konserwatywne. Już nie cztery, a trzy procent. Wydaje się, że to niewielka różnica, prawda? Wręcz przeciwnie, to może zwiększyć potrzebne oszczędności nawet o setki tysięcy złotych, bo zgodnie z tą metodą liczenia musimy zgromadzić około trzydziestotrzykrotność rocznych wydatków. Duże wyzwanie. Ale moim zdaniem ta zasada ma znaczenie w naszym systemie emerytalnym też dla tych, którzy wcale nie chcą przechodzić na wczesną emeryturę w ramach tylko i wyłącznie ruchu FIRE. Będziemy mieć przecież emeryturę także z ZUS. No taka prawda, będziemy. W większości przypadków ona nie będzie wysoka, ale będzie. I to jest pewien błąd, który czasami popełniamy, bo liczymy pieniądze, jakby w ogóle tego zusu nie było. On będzie, ale faktycznie naszym zadaniem jest zgromadzenie tej drugiej części, tych prywatnych środków w ramach tego prywatnego filaru emerytalnego.
Więc jeśli stopa zastąpienia będzie niska i na przykład z zarobków osiem tysięcy złotych będę dostawał później trzy tysiące złotych, to żeby wyrównać ten poziom, ja potrzebuję pięciu tysięcy. I dla tych pięciu tysięcy mogę wyliczyć potrzeby emerytalne regułą czterech lub trzech procent. A spróbujmy jeszcze wyjść poza temat emerytalny. Jeśli jednak wiemy, jak działa ta zasada, to możemy zacząć korzystać z niej także w naszych własnych symulacjach. Ja osobiście no nie jestem zwolennikiem tego pełnego FIRE, czyli tego pracowania i oszczędzania do maksimum przez wiele, wiele lat, żeby w pewnym momencie móc tak naprawdę nie robić nic. Taki wariant dla mnie osobiście jest bardzo abstrakcyjny. Jest mi dużo bliżej do tego, żeby na przykład w niektórych etapach życia pracować dużo mniej, jasne, i wtedy wspierać się zgromadzonym kapitałem. I tu nie mówię tylko i wyłącznie o emeryturze, bo można na przykład na jakiś czas, na pierwsze lata nowonarodzonego dziecka stwierdzić, że chcę spędzić więcej czasu z rodziną i do tego chcę wykorzystać zgromadzony kapitał, a pracę chcę zminimalizować. I w ten sposób popatrzmy na nasze oszczędności w krótszym terminie. Czyli chcę spędzić więcej czasu z rodziną w najbliższych latach. Moje wydatki miesięczne powiedzmy dziesięć tysięcy złotych. Trochę dużo, ale gdyby mi się udało samodzielnie zarabiać około pięciu tysięcy, a te drugie pięć brałbym z kapitału, to wtedy potrzebuję pięć, czyli sześćdziesiąt tysięcy w skali roku, żyjąc pół na pół z tą pracą. Czyli zasadę już znacie. A może pomyślimy jeszcze inaczej i takie wyliczenie zmobilizuje nas do innego spojrzenia na swoje finanse. Bo ja znam przykład osoby, która przez lata była właścicielem starej nieruchomości po dziadkach, którą otrzymała dawno, dawno temu w spadku. I ta nieruchomość nie zarabiała. Ona czekała w zasadzie na lepsze czasy i szczerze była trzymana z czystego sentymentu. Ale kiedy właściciel zaczął się zastanawiać właśnie nad takim życiem z kapitału i spowolnieniem trochę tego swojego biegu za zarabianiem, to do decyzji o sprzedaży pchnęło go właśnie to wyliczenie. No bo mógł zasilić portfel dużo sprawniej, szybciej i naturalnie przyspieszyć swoje częściowe życie z kapitału. Ja osobiście kibicuję takim rozwiązaniem, bo z kolei nie cierpię, jak te mieszkania stoją puste, jako ta lokata kapitału. To już lepiej, jak są wynajmowane i korzysta i najemca, i właściciel, albo jak są sprzedawane, a pieniądze pracują dalej na rynku. Generalnie zachęcam wszystkich do samego wyliczenia sobie takiej reguły. Czy trzy, czy cztery procent, nieważne, bo taka symulacja ma i tak kilka bardzo pozytywnych skutków. Po pierwsze, w końcu abstrakcyjne wyliczenia dostają realną, namacalną formę. No bo wiemy, ile wydajemy, wiemy, ile potrzebujemy pieniędzy, ile zarabiamy teraz i ile musimy tego kapitału potencjalnie zgromadzić. Ja często męczę ludzi o to, że marzą o czymś i wydaje im się to abstrakcyjne, a później okazuje się, że nigdy tego nie wyliczyli. Często realizacja naszego celu czy marzenia jest dużo łatwiejsza niż nam się wydaje, tylko bez konkretnych wyliczeń no trudno cel zrealizować, ani nawet zacząć myśleć o tym na poważnie.
Druga sprawa to pewna świadomość, jaka magia się dzieje, gdy pracują pieniądze. I w pewnym momencie możemy żyć z odsetek naliczonych od odsetek zgromadzonych wcześniej. I to jest nic innego jak procent składany, który akurat w regule czterech procent działa wyśmienicie. No bo my wyjmujemy część pieniędzy z kapitału, ale cały pozostały kapitał dalej pracuje i generuje nowe pieniądze. Na dużych liczbach to robi ogromne wrażenie, ale działa już na mniejszych. Dobrym efektem ubocznym takiego wyliczenia jest po prostu chęć ulokowania pieniędzy tak, aby pracowały. Nawet jeśli na początku będzie to konto oszczędnościowe czy obligacje skarbowe, nie ma problemu, bo jednym z wrogów reguły czterech czy trzech procent jest właśnie inflacja. I już w ostatnich latach widzieliśmy, jak dużym wyzwaniem było utrzymanie tej siły nabywczej naszych oszczędności. Gdy skumulowana inflacja w Polsce w kilka lat sięgnęła czterdziestu procent, no to nagle takie wyliczenia stały się nieco bardziej wymagające, a na miłośników ruchu FIRE padł wręcz blady strach. No bo jeśli takie okresy będą się powtarzać w czasie, to może się okazać, że ta upragniona wolność finansowa jest po prostu trudniejsza niż sugerowały pierwsze symulacje. I niezależnie od tego, do czego przydaje nam się ta reguła, warto pamiętać, że tu jest kilka istotnych elementów układanki w finansach osobistych. Po pierwsze, kontrola wydatków. Nie musisz rezygnować ze wszystkiego, ale pilnowanie kosztów pozwala podnieść stopę oszczędności i to finalnie właśnie od kosztów zależy, ile kapitału jest potrzebne. Po drugie, zwiększanie dochodów. Podnoszenie zarobków to jest najpewniejsza droga do szybszej wolności finansowej, niezależnie od wyliczeń tu i teraz. No bo dzięki temu możemy więcej odkładać bez życia w przesadnych wyrzeczeniach. A rosnące dochody przy zachowanych kosztach to jest ogromna wartość dodana, no właściwie dla każdego portfela. No i po trzecie, w długim terminie potrzebne jest inwestowanie. Samo odkładanie pieniędzy nie pomoże, jeśli ten model życia z kapitału ma zapewnić środki na lata. Tutaj prędzej czy później będzie potrzebne inwestowanie, nawet jeśli bardzo proste, oparte na przykład o miks tanich funduszy E T F i obligacji. A liczyliście kiedyś życie zgodnie z regułą czterech procent? Podzielcie się wnioskami w komentarzach.